Dzień dobry, witam bardzo serdecznie z Bialskiego Centrum Kultury, Klubu Kultury Piast Białej Podlaskiej i zapraszam na kolejne spotkanie w kolorowym świecie malucha. Dzisiaj ulepimy sobie takie akwarium. Będzie nam do tego potrzebna niebieska kartka, plastelina i żeby nasze rybki się pięknie błyszczały, trochę brokatu oraz różne koraliki, cekiny. To, co tam w domu macie, to użyjemy. Jak zaczniemy naszą pracę? Najpierw bierzemy żółtą plastelinkę, potrzymajmy ją trochę w paluszkach i wyklejamy dno. Dno zazwyczaj jest z piasku lub skał. My zrobimy z piasku i nasza żółta plastelina będzie nam taki piasek yy, udawać. Rozcieramy na kartce tą plastelinkę. Można tu użyć jeszcze innego koloru, może odrobinę brązowego. Wtedy nasz piasek będzie taki wielokolorowy. Nasze dno morskie jest gotowe. Teraz sobie ulepimy na tym naszym obrazku roślinki, ponieważ w akwarium też znajdują się takie roślinki wodne.
I robimy to w ten sposób, że z zielonej plasteliny lepimy wałeczki, które będziemy paluszkiem rozcierać o w ten sposób, żeby one tak fajnie falowały, takie w kierunkach falujących. <laughs> Z jednej strony wałeczek taki już jest przyklejony i jeszcze z drugiej. I paluszkiem rozcieramy. O. Już nasze roślinki pięknie się prezentują. Teraz będziemy lepić rybki. Rybki w naszym akwarium będą bardzo kolorowe, ponieważ takie akwarium, ono trochę nam przedstawia takie rybki, jakie są na rafie koralowej. Na rafie koralowej właśnie są bardzo różne kolorowe rybki. Jak będziecie kiedyś oglądać film o takiej rafie koralowej, no to zwróćcie uwagę, ile tam jest barw. I my sobie właśnie taką kolorowe te rybki na rafie ulepimy. Wzięłam, pierwszą wzięłam czerwoną. Robimy kuleczkę. Troszeczkę tą kuleczkę yy, spłaszczamy i rozduszamy. Przyklejamy. Dodajemy jej też ogonek. O, zobaczcie, taka rybka. Można jeszcze dodać płetwę górną i dolną. O tak. I tą naszą rybkę damy jej teraz oczko. Na oczko wybrałam taką yy, perełeczkę. Ona jest wypukła, bo rybie oko jest takie wypukłe i błyszczące. Będzie akuratnie.
No i wezmę trochę brokatu i tą rybkę tym brokatem troszeczkę posypię. O, i zobaczcie, jaka błyszcząca już ta moja rybka tutaj pływa. Następną rybkę zrobię, to będzie taki skalarek. Skalarek to jest taka rybka, która jest trójkątna, jak żagiel. Trój, trójkąt robimy w ten sposób, że robimy takiego placuszka z jakiejś tam plasteliny, a następnie paluszkami formujemy taki dzióbek, a od drugiej strony linię prostą. Możemy też użyć naszego noża i po prostu taki trójkąt wyciąć. A jak nie mamy nożyka, to spróbujmy taki trójkącik zrobić yy, z paluszkami. Już jest trójkącik, ale ta nasza rybka nie ma ogonka, więc trzeba zrobić drugi taki trójkącik, tylko dużo, dużo mniejszy. To będzie... Mhm. No, trochę nam tu nie wyszło, to zrobimy paluszkami. Mocno trzeba tak trochę przydusić, żeby ta nasza rybka nam nie odpadła od kartki. Zobaczcie, mój skalarek jest tak, ale ten skalarek jeszcze ma takie różne kolorowe pasy. On jest w kolorowe pasy, więc ja tu taki zrobiłam cienki wałeczek z żółtej plasteliny i tą naszą rybkę ozdobię tymi paseczkami. Trochę za dużo. I oczywiście damy rybce oczko. Teraz wykorzystałam taki koralik inny, troszeczkę błyszczący. Więc można y, właśnie w ten sposób zrobić rybkę, w ten, a kolejna moja rybka będzie jeszcze inaczej zrobiona. Wezmę może kolor pomarańczowy Też zrobię kuleczkę, trochę ją spłaszczę i rozduszam na naszej pracy. Będzie taka duża ryba. Ogonek, oczko z perełki. Mhm. I wykorzystam do ozdoby tej rybki cekiny. Łuski rybie trochę przypominają właśnie takie cekiny. O, dodam jeszcze troszkę brokatu na ogon. I kolejna moja rybka wygląda w ten sposób. Mam tu jeszcze takie cekiny w kształcie muszelek. Przyczepię je na dno morskie za pomocą kawałka plasteliny. Jedna muszelka, jeszcze jedna. Może jeszcze na dno parę perełek. Bo wiecie, skąd się biorą perły? Perły wytwarza taki małża taka, morska małża. Też jedna. O. I one też mogą znajdować się na dnie. No jeżeli muszle, to może jeszcze zrobimy ślimaczka. Ślimaczek nasz będzie może w kolorze fioletowym. Taki mały ślimaczek, który sobie idzie po dnie. I zrobię mu muszelkę w ten sposób, że robię wałeczek i skręcam.
Dodamy jeszcze różki dla ślimaka, takie czułka. O! I nasz ślimaczek jest już prawie gotowy. Oczywiście na waszej pracy możecie jeszcze dokleić inne rzeczy. Życzę miłej zabawy i do zobaczenia.